Dzień doberek, dzień doberek, dzień doberek. Witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj przychodzę do Was z cudakiem, o którym Wam mówiłem na rolkach Shorts około tydzień temu. No coś koło tego. I posłuchajcie, pomimo tego, że może nie jest to jeszcze odpowiednia pora i e, miejsce na e, recenzowanie takiego produktu, można go używać w zupełnie innym przeznaczeniu. Autentycznie, on nie musi być w sytuacjach podbramkowych, on może też być używany jako produkt na co dzień. Obecnie w, na promocji w Rossmannie kosztuje on siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy. siedem pięćdziesiąt w zaokrągleniu. Ma cudowny skład, także jak najbardziej przychodzę do Was z polecajką. Tak, jest of course. On będzie dla Was ideolo na urlopach. Jak sobie wyjedziecie na urlop, żeby go mieć w torebce, w kosmetyczce, w walizce, w torbie, wszędzie, gdziekolwiek. Będzie on dla Was idealny nawet na teraz, jako lekki produkt nawilżający pod makijaż. Autentycznie. Autentycznie nawet pod makijaż. Ja go miałem wczoraj pod makijażem i Wam powiem, rzeźnia jest. To jest po prostu miazga. To jest po prostu cudak za siedem pięćdziesiąt. Także dzisiejszą gwiazdą, którą będę opiniował, to jest nowość z Rossmanna od Sunozon. Tak, Sunozon. Jest to łagodzący krem po opalaniu S O S, intensywna pielęgnacja skóry, łagodzi zaczerwienienia, działa kojąco na skórę i ekspresowo chłodzi. Zawiera bioaloes, mikroplastik free formuła. Wiecie co? To mi się bardzo podoba, jak producenci to podkreślają na opakowaniu, że mikroplastik free. Czyli wiecie, że to już jest takie... To jest nawet może, nawet i niech to będzie robione pod względem marketingowym, ale super. Bo producenci się nie wstydzą tego mówić głośno, że nie stosują w swoich produktach, w swoim produkcie mikroplastiku. I teraz tak, co nam mówi producent na temat tego produktu? Łagodzący krem po opalaniu S O S zawiera dużą ilość pantenolu. Specjalna formuła łagodzi uczucie napięcia i suchość skóry. Szybko i długotrwale. Krem jest łatwy w aplikacji, szybko się wchłania, nie pozostawiając tłustej warstwy. To prawda. Chłodzi, odżywia, pomaga skórze szybko się zregenerować. Wysokiej jakości formuła pielęgnacyjna z pantenolem, witaminą E, bisabololem i bioaloesem zapewnia zestresowanej skórze szybką regenerację niezbędną po opalaniu. Zadbana skóra. Skóra pozostaje miękka i elastyczna. Tolerancja skórna potwierdzona dermatologicznie. No i teraz zrobimy sobie tutaj krótko, zwięźle i na temat omówienie składu tego produktu. Czyli mamy tak, mamy wodę, Oczywista oczywistość, rozpuszczalnik dla substancji aktywnych. Glicerynka, humektant, substancja nawilżająca, bardzo silnie nawadniająca skórę. Cetearyl alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, który zapobiega przed transepidermalną utratą wody z naskórka, żeby woda z naszej skóry nie uciekała, żeby woda w naszej skórze pozostała w ilości nieruszonej, niedrgniętej. Później mamy gliceryl stearate i jest to emulgator, który pozwala ustabilizować nam tutaj w pełni konsystencję formuły kosmetyku. Później mamy izopropyl myristate, również jest to regulator konsystencji i ogólnej formuły kosmetyku. Pantenol, substancja wyciszająca, bardzo silnie nawilżająca i bardzo silna pod kątem redukcji zaczerwienień i podrażnień. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry. No nośnik musi być, jeżeli coś ma zadziałać silnie łagodząco, to musi być spenetrowane w głębsze warstwy skóry, co za tym idzie, no transporter przenikania nośnik musi być w składzie. Najlepiej, żeby było ich więcej niż jeden. Później mamy w składzie tokoferyl acetate, mamy działanie antyoksydacyjne, mamy witaminkę E, witaminkę młodości, która regeneruje skórę i chroni naszą skórę przed wolnymi rodnikami i przed stresem oksydacyjnym. Alantoina, która wycisza podrażnienia, zaczerwienienia, łagodzi rumień, świąd, podrażnienie, bardzo silnie nawilża sama w sobie skórę, także jak najbardziej bisabolol. Jest to składnik, który wykazuje bardzo silne działanie przeciwtrądzikowe, przeciwzapalne, regulujące funkcjonowanie gruczołów łojowych. Działa, działa bardzo silnie przeciwzapalnie. Bisabolol również jest stosowany w kosmetykach w przypadku łojotokowego zapalenia skóry Ł Z S, ponieważ wykazuje właściwości bardzo silnie przeciwzapalne. Po bisabololu mamy ekstrakt z aloesu, także jeżeli jesteście mm, uczuleni na aloes, no to niestety dla Was to nie jest odpowiedni produkt. Aloes nawadnia długoterminowo, jest to elektrolit, jest to humektant, bardzo silnie nawilża i dostarcza skórze utraconą wodę, wilgoć i nawilżenie, które utraciła w wyniku wysuszenia bądź uszkodzenia naskórka. Później mamy olej słonecznikowy, który jest tutaj okluzywny, który zapobiega, żeby te wszystkie substancje lotne, i alantoina, i bisabolol, i pantenol, e, tutaj nie wyparowały ze skóry, żeby one sobie mogły spokojnie wniknąć, działać w głębszych warstwach i nie robić tutaj żadnych problemów, bo nie sztuką jest mm, zrobić kosmetyk łagodzący, z którego i tak skóra nie skorzysta, ponieważ substancje albo wy-, wyparują ze skóry, zabierając przy okazji całą wilgoć i wodę ze skórki, ze skóry, ze skórki chciałem powiedzieć, <laughs> ze skóry. No bo tutaj musimy jednak te substancje aktywne, które zostały wprowadzone w skórę, zabezpieczyć, jeżeli są lotne. Trzeba tutaj spojrzeć prawdzie w oczy.
E, później mamy zagęstnik, później mamy zapach, później mamy fenoksyetanol, produkt nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących. To trzeba głośno powiedzieć. Benzyl alkohol z grupy aromatycznych alkoholi, bezpieczny, nie robi żadnych szkód skórze. Jest to bezpieczny konserwant i substancja, która chroni tutaj przed bakteriami, rozwojowi bakterii w kosmetyku. Kompozycje zapachowe, kompozycje zapachowe, kompozycja zapachowa, kwas cytrynowy jako regulator pH i sodium hydroxide jako regulator pH. Więc produkt nie zawiera w swoim składzie disodium E D T A. Mm, produkt może być łączony z peptydem miedziowym. Ja jeszcze nie łączyłem go z peptydem miedziowym, także zobaczymy, bo łączyłem go trochę z innymi kosmetykami de facto. I kremik sam w sobie wygląda tak. Matowa tuba. Ona ma sto mililitrów. No i teraz jest promka w Rosku, że za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy ten krem kosztuje. Konsystencję naprawdę ma mega, e, hiper leciutką i powiem Wam szczerze, że on tutaj mentolu w składzie nie ma, ale jednak pierwsze sekundy czujemy chłodzenie. Taki przyjemny chłodek. Ja Wam zaraz go pokażę. I to jest wchłonięty ten krem. Jak on się całkowicie mm, w skórę wchłonął. Proszę bardzo, tutaj. A tutaj jakąś odgniotkę mam na ręku, nie wiem od czego, może od bransoletki. E, dobra, i on się wchłania. Zapach jest bardzo rześki. Zapach jest taki morski. Zapach jest bardzo pobudzający i zapach jest bardzo, bardzo przyjemny. Zapach jest piękny, on jest właśnie taki letni, on jest właśnie taki świeży, taki naprawdę pobudzający, nawet na rano, no ideolo. Mm, także jak najbardziej ten kremik wygląda tak. Produkt jest przeznaczony dla każdego typu skóry i nie musicie go używać tylko i wyłącznie jako produktu S O S po opalaniu. Możecie go również używać jako produkt na co dzień, jako lekki krem pod makijaż, dla każdego typu skóry. Czy masz skórę trądzikową, czy masz skórę mieszaną, czy masz skórę tłustą, czy masz skórę suchą, możesz go używać jako kremu dziennego. A co to za różnica? Czy po opalaniu, czy nie? Nie ma żadnego problemu. Pięknie się łączy z S P F pięćdziesiąt A S O A. Nie ma żadnego problemu. Wczoraj mi się przepięknie połączył z najnowszym korektorem z Claresy i z tym pudrem. Nie ma żadnego problemu. Przepięknie mi się łączy z kosmetykami. Z peptydem miedziowym sam w sobie go jeszcze nie testowałem. Zobaczymy, jak to będzie, ale można go połączyć z peptydami miedziowymi. Żeby to była e, oczywista oczywistość. E, produkt, e, ja z tego co ja zauważyłem, no to jak już Wam powiedziałem przed chwilą, on pięknie trzyma makijaż. Buzia jest bardzo mocno nawilżona, niczego jej nie brakuje absolutnie, nie ma żadnego przesuszu, dziwnego ściągania, mm, takiego objawu zestresowanej trochę tej skóry, że po zmyciu makijażu wygląda ona na taką przemęczoną, na taką no, po prostu domagającą się takiego po prostu kopa pielęgnacji, żeby ją doprowadzić do porządku. No bo z buzią jest wszystko ok.
Ten zapach utrzymuje się około pięć minut. Jak ja nałożyłem ten krem, nałożyłem S P F, mm, i później zrobiłem sobie właśnie makijaż ten lekki z tym korektorem Claresa i pudrem Claresa, no to przez około pięć minut jeszcze czułem zapach tego, mm, kremu. Ogólnie tak jakby z twarzą się <laughs> uwalniał, później zniknął. Później tego zapachu, mm, już nie było i tutaj nie ma, e, żadnego problemu na mocy integralnej. Także jest to krem bardzo silnie łagodzący, bardzo silnie nawilżający i nie musi być stosowany stricte tylko i wyłącznie w okresie urlopowym, jeżeli Wam się coś ze skórą, mm, wydarzy, tylko może być stosowany nawet w codziennej pielęgnacji jako zwykły krem nawilżający, idealny dla każdego typu skóry. No i teraz w Rosku kosztuje siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, także to jest prawdziwy deal życia. Ja go polecam, jak najbardziej można wypróbować. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się film podobał. Jeśli tak, to łapka w górę, jak nie to w dół. Kocham Was bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki wielkie. Pa.